Cześć kochani, ja trochę przeziębiona i mówię nosowo, ale witajcie bardzo serdecznie na moim pierwszym Q&A, które nagrywam ze względu na to, że mamy 10 tysięcy subskrypcji. Ja jestem Wam bardzo wdzięczna, że jesteście tu ze mną. Cieszę się, że podobają Wam się moje filmy i live'y, które robię. Jeśli tego nie wiecie, to zapraszam bardzo serdecznie na nocne live'y nocne. Zaczynam mniej więcej o 21:30, także zapraszam serdecznie. Na chwilę obecną od środy do poniedziałku. W poniedziałki mam live'y z Mateuszem Deuterem, takie samorozwojowe, także jeśli jesteście fanami samorozwoju, zapraszam bardzo serdecznie. Powiem szczerze, że ja długo się zabieram nad Q&A, no ale w końcu jest. Kochani, weźcie sobie herbatkę w kubek i zaczynamy. Ja zgarnęłam 9 pytań, o które najczęściej mnie pytacie na live'ach. Powiem szczerze, że no miałam w sumie w czym wybierać. Najczęstsze pytanie, które mi zadajecie, to dlaczego się wyprowadziliśmy do Szwecji. Do Szwecji dlatego, że znaliśmy to państwo, mój mąż jak był nastolatkiem, tutaj pracował. Dorabiał sobie, zbierał borówki, zbierał takie śmieszne jagody. Czerwone, czerwone, coś takiego czerwonego tutaj wam pokażę. I znaliśmy to państwo. Ja tutaj też przyjechałam do niego, jak się poznaliśmy, także powiem szczerze, że ja trochę czytam o tym państwie. Nie było za dużo informacji, no ale stwierdziliśmy, że kurczę, spróbujemy żyć tutaj. A dlaczego się wyprowadziliśmy w ogóle z Polski? No to dlatego, że nasze życie w Polsce było tak strasznie crazy. Prowadziliśmy firmę. Mój mąż założył ją, jak ja jeszcze studiowałam. I mieliśmy gastro, mieliśmy food trucki. Jednego rozwaliliśmy, tak, wjechaliśmy w sklep Ikea food truckiem, tak, takie coś miało miejsce. Ja zaczęłam produkować kosmetyki, kule do kąpieli, wiecie, miałam po prostu w głowie istny raj. Trochę życie nam, wiecie, zmiotło nas z planszy, przyszedł COVID, wojna, te wszystkie, wiecie, lockdowny, a zapłacić trzeba było. Także te wszystkie zapomogi, które miały dostać firmy, to był śmiech na sali. No stwierdziliśmy, że to jednak chyba nie to, jednak tyle mieliśmy przeszkód w naszej karierze, w dążeniu do naszych planów, że stwierdziliśmy, dobra, odpuszczamy, spróbujemy czegoś innego. No i stwierdziliśmy, że może warto gdzieś wyjechać za granicę.
Albo Stany, albo Szwecja. Nasi wszyscy znajomi, którzy byli w Stanach, którzy tam żyją, mówili, kurczę, jeśli chcecie spokoju, to nie, nie USA. Także wybraliśmy tą Szwecję. I powiem szczerze, ja jestem zadowolona. Ale dobra, idziemy do drugiego pytania. Czy łatwo było się zaaklimatyzować w Szwecji? Powiem szczerze, że jak dla mnie to nie, bo ja w sumie nigdy nie mieszkałam poza granicami Polski. Myślę, że mojemu mężowi było łatwiej, bo on wiele lat tutaj mieszkał. Chociażby, wiecie, kilka miesięcy, ale on już, wiecie, on tutaj żył, on wiedział, jak tutaj to wszystko działa. Dla mnie to było coś nowego. Ja byłam, wiecie, bardzo zżyta z rodziną i było mi naprawdę ciężko. Czułam się samotnie, naprawdę czułam się samotnie i myślę, że ten krok też dzięki temu po prostu założyłam kanał na YouTubie, mieć kontakt z ludźmi, mieć kontakt z rodakami. Czy zamierzacie wrócić do Polski, czy zostajecie w Szwecji? To pytanie po prostu jest bardzo częste na live'ach, także już Wam odpowiadam. Nie. Powiem szczerze, że nie mam zamiaru <laughs> wrócić do Polski. Na chwilę obecną oczywiście. Ja nie wiem, co się wydarzy za rok, co się wydarzy za 10 lat, za 20. Na chwilę obecną ja mówię nie, tu jest moje miejsce na ziemi. Ale co będzie kiedyś, nie mam pojęcia. Powiem szczerze, że teraz ja jestem bardzo zadowolona z życia tutaj. Poznałam wielu fajnych ludzi. Wiadomo, tęsknię, przeokropnie tęsknię za rodziną. Ale tu jest fajnie. Tu jest naprawdę fajnie. Czy zamierzacie mieć więcej dzieci? To pytanie padało bardzo często. Także już odpowiadam, na chwilę obecną nie. Jest nam bardzo dobrze, 2+2 jest po prostu tak perfekcyjnie. Milan już ma 5 lat, zaczął dodatkowo mieć piłkę nożną poza skrzypcami. Mąż też ma treningi, ja prowadzę dodatkowo kanał poza pracą. Także no, ciężko byłoby mieć kolejne dziecko. My mieszkamy tutaj sami. Znaczy, nie mamy babci, która by przyjechała, odebrała dziecko albo posiedziała chwilę, gdy my będziemy coś innego robić. Nie mamy cioć, nie mamy, wiecie, nie mamy ludzi, którzy by pomogli nam w naszym życiu. Także myślę, że 2 plus 2 to jest na ten moment perfekcyjnie. Kolejne pytanie, które zwala mnie zawsze z nóg. Czy pokażę swoje dzieci na kanale? Nie, nie pokażę. Powiem szczerze, że to była nasza wspólna decyzja z mężem. Ja nie zamierzam kręcić kontentu na dzieciach, nie zamierzam na tym zarabiać, na ich twarzach. Nie wiem, czy oni w przyszłości będą chcieli mieć swoje kanały. Jeśli będą chcieli, wiecie, wejść w media społecznościowe i tak dalej, to ja będę ich wspierać. Ale teraz oni są tylko dziećmi, jakby, wiecie, za wiele może się stać nieprzyjemnych rzeczy dla nich. A po prostu, no nie zrobię tego.
A wiem, że niektórzy no przez to, że tutaj działam, nie życzą mi dobrze, także no nie będę po prostu dodatkowo narażała na to swoich dzieci. Jak radzicie sobie z wychowywaniem dzieci za granicą? Bardziej po szwedzku czy bardziej po polsku? Powiem szczerze, że ja to mieszam. Milan jeszcze jak był malutki, ja włączałam mu tylko bajki po angielsku i gdy poszedł tutaj w Szwecji do przedszkola, no to on już super dogadywał się z panią po angielsku i złapał vibe z kolegą, który też mówił po angielsku, także to był ogromny plus, jestem sobie za to ogromnie wdzięczna. Teraz on już super dogaduje się po szwedzku, także nie mamy z tym problemu. Ja staram się to wszystko mieszać. Jak on na przykład widzi tutaj jakieś takie szwedzkie tradycje, Midsommar, czy wiecie, tu po Wszystkich Świętych zapala się takie światło przy drogach. Ja mu tłumaczę, że tu jest tak, ale w Polsce jest inaczej. Żeby on wiedział, że można sobie wybrać, co chce się świętować, w jaki sposób i że to też jest fajne i żeby po prostu szanować wszystko, co się dzieje dookoła nas, nie oceniać, każdy może żyć po swojemu, także ja myślę, że to jest dobra droga, którą wybraliśmy i zobaczymy w przyszłości, jakie będą tego konsekwencje. Skąd pomysł na prowadzenie kanału? Powiem szczerze, że ja na początku, jak ktoś mnie zapytał o to, ja tak, wiecie, musiałam dość długo <laughs> pomyśleć. Skąd się to w ogóle wzięło? Bo ten pomysł kwitł konkretnie kilka lat. Ja pamiętam, że gdy przeprowadzaliśmy się do Szwecji, ja szukałam odpowiedzi na wiele pytań. Nie znalazłam tych odpowiedzi, wiecie, są jakieś tam strony, ale jednak nie dawały mi wyczerpującej wiedzy na dany temat. I stwierdziłam, że może zacznę tworzyć kanał właśnie o Szwecji, jak to wygląda. I ja jestem osobą, która uwielbia coś tworzyć. Ja jak nie rysuję, to koloruję, to maluję, tu coś rzeźbię, tu wiecie, robię jakieś wianki, tak jak teraz właśnie na live'ach, takie wiecie, świąteczne, bo za niedługo Boże Narodzenie. Więc ja stwierdziłam, że wezmę udział w jarmarku bożonarodzeniowym i tworzę, i tworzę. I stwierdziłam, że właśnie takie tworzenie na kanał będzie czymś dobrym dla mnie. Czymś, czym ja będę mogła się spełniać. I powiem szczerze, pierwsze odcinki były dla mnie bardzo trudne. I tam pierwszy odcinek w ogóle nagrywałam chyba z 3 godziny. Cały czas się jąkałam, cały czas, wiecie, wkurzałam się na siebie. Ale jakoś to poszło, jakoś to poszło i teraz mam z tego bardzo fun. Także no, jestem zadowolona. Jednak to był taki dobry krok w moim życiu, bo jestem szczęśliwa dzięki temu. I też dzięki temu kanałowi ja poznaję ogrom super ludzi, pozytywnych ludzi. Także wiecie, Cieszę się, że też zdecydowałam się na te live'y, w sumie to dzięki mojemu mężowi, bo on mnie do tego namówił. Poznałam super moderatorów, wspaniałych, wspaniałych ludzi, powtarzam się po raz kolejny. Poznałam wybitnego Mateusza Dojtera, z którym prowadzimy live'y w poniedziałki, takie samorozwojowe. Także jeśli lubicie takie tematy, to zapraszam Was bardzo serdecznie. On też ma swój kanał, także bardzo polecam do zasubskrybowania jego kanału. Tak, także ja dzięki temu kanałowi jestem szczęśliwa, to mi daje ogromną radość. Dobry to był pomysł. Dzięki mężu <laughs> za wspieranie mnie w tym wszystkim. Jak wygląda Twój typowy dzień w Szwecji? Więc jak ja to powiedziałam psychicznie. <laughs> Jak wygląda mój typowy dzień? A więc ja już Wam w sumie odpowiedziałam przed chwilą na to pytanie. Więc wstaję rano do pracy, z pracy obiad, trochę odpoczynku. Potem albo Milan ma skrzypce, mąż zostaje z Liamem, jadę sama z nim, bo przy Liamie no, jest <laughs> bardzo ciężko na tych lekcjach. Albo Milan ma trening piłkarski, albo mój mąż ma 2 razy w tygodniu treningi. I zawsze też właśnie z dziećmi jeździmy na te treningi. Wiecie, to jest taki czas, gdzie ja też spędzam czas bardzo aktywnie z chłopcami. Ja po prostu biorę kilka piłek, razem sobie gramy, albo im rzucamy samolotami. No to jest bardzo, wiecie, fajny, fajny dla mnie czas. A też dodatkowo jestem przy mężu i spędzamy ten czas tak troszkę, troszkę razem. W weekend przeważnie mąż ma mecz, ale też albo jedziemy razem na basen, albo do sali zabaw. W ogóle w Szwecji są przekozackie sale zabaw. Naprawdę, och, Szwecjo, kocham Twoje sale zabaw dla dzieci. Także no, my spędzamy ten czas taki razem bardzo aktywnie. Tak to wygląda u nas. A potem w nocy mam live'a. Mam live'a od mniej więcej godziny 21:30 do 23:00, czasem 24:00, zależy. Także no, powiem szczerze, że jest aktywnie, jest bardzo aktywnie. Ja nie wiem dlaczego, ale YouTube stwierdził, że ten filmik będzie dla Ciebie akurat odpowiedni po tym filmie. Także kochani, jeśli Wam się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, dania mi lajka i napisania mi tam paru słów. Ja bym chciała wiedzieć, czy Wy kiedyś byliście w Szwecji albo zamierzacie się wybrać i coś zwiedzić, bo powiem szczerze, że ja jeszcze mało podróżowałam po tym kraju, ale na pewno, na pewno mam w planach kilka fajnych rzeczy. Szczególnie jest takie fajne muzeum śmierdzącego jedzenia w Malmö. Byliście tam? Czy nie? Ja powiem szczerze, że przejeżdżałam już koło tego miejsca 2 razy i bardzo mnie kusi, żeby tam iść. Także dajcie mi znać, czy wy byście poszli w takie miejsce i kochani, do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na live'ie. Papatki.